Symbolicznej.
Tak, ale jeszcze coś jest symboliczne.
Co?
Nie wiem, czy wiecie.
Nie wiem.
Jakie dziadek ma nazwisko?
Guzik.
Guzik.
A jak tych oficerów nazywali, jak ich odkopali?
Zapomniałam.
Guziki, bo tylko po nich guziki zostały.
A kto to napisał?
No napisali, no ci, co odkopywali tam.
Nie, proszę pana. Zbigniew Herbert napisał przepiękny wiersz.
No tak, no. Dokładnie.
Tak. Miałem zaszczyt z tym panem pić wódeczkę.
No, proszę bardzo. Plutonowy podporucznik Bolesław Guzik.
Czekaj, on to, tak, to on był w mundurze, on tu do nas przychodził przecież, nie?
Nie, no, w 40 roku w Katyniu.
A w Katyniu zamordowany. To nie ten, to Stasiu z tego.
Dziadek, dziadek naszej Jadzi.
Stasiu, No, no. Bo Stasiu ten. No to tutaj też byliśmy, robiliśmy też zdjęcia.
Chyba że przychodził jej ojciec, bo Adam Guzik to jej ojciec i może on.
No nie pamiętam, bo na tym, mieszkał na, nie żyje, nie?
No.
Do szkoły 15 co chodził, tam jak AK było, nie?
No.
To przychodzili, nie?
Słyszysz, Jadzia? Pan twojego tatę z kolei znał, przychodził tam jak szkoła AK była i...
Szkoła AK.
No przecież, a Jadzia na Ostródzkiej mieszkała wtedy.
A tata gdzie mieszkał?
No tam mieszkał, no.
No,
Przez płot, no.
Tak.
Tak,
Niewicka tam się mieszkała.
Tak. No.
Człowiek Solidarności.
Tak jest, no prawica.
Prawicowy.
Tak jest. No widzisz, tak mówią o tobie i o bracie. Widzisz, jakie to miłe? Córkę pewnie wnuczków.
Dobra, tam.
No.
Te córki.
Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywa w pokoju wiecznym.
niechaj świeci.
Amen.
No i czekaj, bo Romek idzie. Widocznie źle.
Tak, będzie wysoko. A, no to tu będzie, o tak będzie widać. No.
Ale prezydent miasta tu nie przyszedł, nie?
A prezydent to nie jest z tej opcji, to tam on szybko
Mało tego, trzeba Grażynie Wosińskiej powiedzieć, żeby oznaczyła grób.
No.
Bo ona wszystkich patriotów oznacza biało-czerwoną flagą.
Ale poszukać, może tam do tego zgłosić się do tego.
Trzeba nawet to ktoś musi.
No to ja do niej napiszę.
Ale to naprawdę nie jest daleko.
Nie, no to super.
W centrum to jest.
Wiesz.